Hejka, cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo ciepło, serdecznie z tej strony MrCodeRick. Ghost Reconie się widzimy jak codziennie.
Losowo!
Prawie codziennie. A czasem jak mi się coś nie uda. Nie, losowo nie, kurczę.
Przekonałeś mnie.
Może jedno... O, właśnie. Kurczę, sapen, a dupa, losowo będzie. Attika, jeszcze najlepsza mapka chyba jakim się trafiła.
Jest wyszło lepiej.
Bierzemy Recona, mamy 41 poziom, więc nawet. Tak, akceptuję do grupy, jasne, nie ma problemu. Zawsze słuchajcie, dołączam do czyjejś grupy albo sam tworzę grupę szturmową. A specjalnie nawet do niej dołączam, jeżeli ktoś mnie o to prosi. Bo słuchajcie, mnie to nic nie kosztuje tak naprawdę. Nic nie tracę, a mogę nawet jakieś zyskać, jakieś dodatkowe, jakieś, nie wiem, punkty, czy zrobić jakieś tutaj dodatkowe zadania. <clears throat> Lecimy, Attika. Moja ulubiona mapka. Mam skana, słuchajcie. Od pewnego czasu, <laughs> od niedawna polubiłem skana. Temu już się załadowało, to pewnie ma jakiś procesor i siódemkę i w ogóle jakieś fajne gadżety w komputerze. Mam nadzieję, że mnie kamerka ogólnie dobrze widzi, że nie jest znowu ten prześwietlony obraz. Bo lubię takie jaja sobie robić. <clears throat> I teraz, uwaga, skanujemy. Nie załadowało mi się jeszcze chyba nic.
No nie rozśmieszajcie mnie, że będziecie w plokach.
Cicho, cicho.
Będą was skanowali, zobaczymy.
Damy radę. Tu nikogo nie ma, ojej. O, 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 no i zabili mnie. Ale fajnie, słuchajcie, ktoś jest. <clears throat> Można gadać na czacie, więc luz, spoko. Ale dobra, to już będzie pewnie końcówka, bo gramy... No właśnie. Zaczynamy meczyk rundę pierwszą. <clears throat> Lecimy. Lecimy. Mam nadzieję, że nie będzie się problemu z internetem, a rano były. Rano były, znaczy z chyba ich serwerami bardziej niż z moim problemem, niż z moim internetem. No okej, czy na razie skanujemy? No myślę, chociaż to nie jest głupi pomysł. Tam ich nie ma. Uuu. O kurde.
Ajajaj. Nie no dobra, okej, jest nawet dużo skanów. O! No i dupa.
Alpha secured.
A mogłem się nie ruszać. <laughs> Ja mogłem się nie ruszać, no ale dobra. Czy my przejęliśmy, dobra, pięknie, jestem pierwszy nawet. 10 sekund.
Losing Alpha.
Zadane obrażenia. O, nawet dwóch zabiłem. Granatem, patrzcie, a nawet mi nie pokazało, że zabiłem.
Securing Alpha.
Kurczę, czyli jednak jest problem z internetem, że chyba jest bardziej ich serwerem niż z moim internetem. Pytaliście mnie się, co ja mam za pop filter na tym mikrofonie. To jest skarpetka.
Heavy casualties inflicted.
Tak, to jest skarpetka. Kurczę. Nie wiem, czy mi przypadkiem internet teraz, chociaż nie, wcale nie musi mi paść internet.
Cwaniak nie śpi.
Gdzie oni są? Tak nigdzie ich nie widać, ani nie słychać, ani nic. O, jest. Czy pytanie, czy oni będą plecy robić, czy oni są tak bardzo nieogarnięci? Kurde. O, w dupę. No, o, no i mnie zabił. Nie, nie zabił mnie, o, żyje nawet. O, już nie żyje. Kurde. Tak się skupiłem, przepraszam. Że tak nic nie mówiłem, ale się skupiłem. Lecimy. Plus jest chociaż taki, że nie mam opóźnień. Tylko czasem tak dziwnie serwer działa, głupieje, znaczy gra głupieje. Ale nie ma jakichś tam opóźnień czy czegokolwiek. Przejmują nam powoli punkt, no właśnie.
Alpha lost.
Ojej, kurczę, odbije się. O, tam jest gościu. O, już nie ma go.
Zajebiście.
Ojej. No i gościu nie żyje. Idziemy na punkt? Nie.
Securing Alpha.
Ojej, jej, kurde, było blisko. Prawie bym dwóch zabił. No ten miał jeszcze połowę życia tak naprawdę, więc taka kiepska opcja. Ja kurczę, muszę za jakieś wkładki kupić chyba lepsze do tego. Chociaż najgorsza to zbroja, znaczy zbroja. Odzież ochronna najgorsza chyba nie jest. Znaczy to jest podstawowa odzież, znaczy no, to taka podstawowa trochę. No, tak lekko ulepszona. Przejmujemy. Oj.
Alpha secured.
Proszę na ring. Watch out ring.
Kurde. No i tam rzucili tego cholera granat. A, pleców nam nie robią, spoko.
Losing
No właśnie, ojej, no to kogoś zabiłem, no proszę. O, w dupę, tamten mnie ściągnął. Kurde. Ja dwóch leży, ale ten nad granata rzucił. Ale nikogo on tym granatem, nikt tym granatem nie dostał. Morsek, no bardzo też dobrze leci równo. Oko za oko, ząb za ząb. Troszkę mi się już naładowało to urządzenie.
Losing Alpha.
Ono się 2 minuty tam z groszami, czy tam trochę więcej ładuje. Zaraz będzie znowu dogrywka. Jak wszystko dobrze pójdzie.
Securing Alpha.
Go point.
Ojej, lewa strona. O. No to taka lipa, nie? Wygraliśmy pierwszą rundę. Ej, trzeci jestem, ale mi niewiele brakowało. No tak, bo oni mnie zabili, a ja nie siedziałem na punkcie, tylko zginąłem i na przykład nie dostałem jakichś tam dodatkowych punktów za przejmowanie. No ale dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Dobra. Kliknij, aby automatycznie dołączyć do gry. Lecimy. Lecimy. Znowu jestem ostatni. Ciekawe czemu. Znaczy, no, wszyscy mają po zero, jestem ostatni. Znaczy, właśnie, zastanawiam się nad tym, jak to serwer zawsze tam rozlicza. Nie, ich tam na razie nie ma.
Losing Alpha. Securing Alpha.
Przejmujemy. Ojej, ała, ała.
Securing Alpha.
Dobra, żyjemy. Wracamy do przejmowania.
Alpha secured.
Wow, dostałem. Kurde, no myślałem, że mi się uda, ale kurczę, nie. A, stamtąd mnie ściągnął. Aha, no dobra. Okej, rozumiem. O, tu mi się udało uratować, bo jeszcze trochę to by tam ten, nie wiem, rentgen, czy co to, te radioaktywne coś waliłoby po takiej wartości, że 20, 50 i bym zginął po prostu. Teraz na początku tak słabo, słabo wali, zabiera po jednym kawałku, a później tam 50, 70. Jak się przez duży, no to ten jest się w obrębie tego.
Losing Alpha.
Wow!
What? Behind.
Kurde, cholera, ale mnie zrobił. Ajajajajajajaj, no dobra.
Losing Alpha.
Co? Idziemy na punkt, bo trzeba go przytrzymać. Oni tam sobie chyba do góry radzą w miarę. Przynajmniej ani razu nam jeszcze pleców nie zrobili. Więc ja nie mam tego do oznaczania. No, nie mam tego celownika, szkoda. A to jest broń wygrana.
Securing Alpha.
Z tego co wiem, nawet mogę chyba kupić celownik.
Losing Alpha.
Ale mi jakoś zbytnio nie uzbraja, żeby to kupować. Nikogo nie ma. O! Pod naszym słupem siedzi.
Losing Alpha.
No to chyba tylko słup można nazwać, nie wiem jak. Czy za chwilę go tam ściągną, no i dupa.
Alpha lost.
Ale za chwilę go tam, słuchajcie, ściągną, bo nie ma takiej możliwości, żeby ten ciągle siedział, nie? Nie ściągnął, albo chyba, że tam ucieknie, nie? Z tamtego miejsca. No i go już tam nie będzie, nie? Ale to tam raczej nie uchroni się od tego w końcu tutaj to się gra tam, znaczy ginie się kilkakrotnie, nie? Nie, nie odbiorę. Nie, nie odbiorę.
Securing Alpha. Losing Alpha.
Bądźcie sobie, nie odbiorę. Przepraszam w ogóle, że nie wyciszyłem telefonu. Ja go po prostu wyciszę.
Wróciłem. Za chwilę pewnie ktoś przyjdzie do mnie do pokoju. Dlaczego nie odbierasz telefonu?
Securing Alpha.
Dobra. Plecy, plecy, behind. A, już wiem, o co kaman. Mamusia nie może wejść do domu. No ale jest tatuś na dworze, więc nie ma problemu. Zaraz pewnie wpuści. Matko, czy ja w ogóle takie tematy poruszam na swoich filmach? To kurde, nie wiem co. O kurde. Ale kiepsko idzie ta druga runda. Dobra, trzeba się, słuchajcie, skupić. Dobra.
Losing Alpha.
Granat! Torka.
Kurde. Tam główkę widziałem. A, czyli mogą tutaj robić plecy. Chociaż... Czy oni będą robić plecy? No właśnie. O właśnie. O kurde. No i mnie zabił. No i mnie zabił. No i trudno. Ale jakoś to przeżyję. No mnie zabił, ale jakoś to przeżyję. Dobra, nasz punkt i raczej go już nie stracimy. Dogrywki nie będzie, będzie koniec rundy, mam taką nadzieję. Dokładnie runda druga. Podwójna porcja ukończona, super. To mi się podoba. Zobaczmy sobie takie króciutkie podsumowanie meczu. Mamy wygraną, obydwa punkty przetrzymaliśmy, czy przejęliśmy i przetrzymaliśmy do końca czasu. Czas meczu 12 minut, więc króciutko, ale i sympatycznie. Króciutki odcinek, super. 400 za ukończenie wyzwania. Pułkownik czwórka, czy wy to widzicie? O kurde. Ta pozycja to jest kłamstwo, to jest na pewno wyższa pozycja. Dobra. Moja pozycja. No. Idziemy powoli do góry. Ale dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam. Dzięki za wasz czas, jak się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. A ja idę sobie zagrać następny mecz. Pa, pa.